Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół z poprzedniej sesji został przyjęty czternastoma głosami za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Przechodzimy do punktu czwartego, podjęcie uchwał. W podpunkcie A mamy w sprawie udzielenia, nieudzielenia wójtowi gminy Wiśniewo wotum zaufania za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i poproszę pana wójta o omówienie.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, na początku przedstawię sprawozdanie z raportu o, raportu o stanie gminy Wiśniewo za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zgodnie z prowadzoną w dwa tysiące osiemnastym roku nowelizacją ustawy o samorządzie gminnym co roku do trzydziestego pierwszego maja wójt gminy przedstawia Radzie Gminy raport o stanie gminy. Raport podsumowuje działalność samorządu gminnego w roku poprzednim. Zakres opracowanego dokumentu obejmuje przede wszystkim realizację polityk, programów, strategii, uchwał Rady Gminy za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Informacje zawarte w niniejszym dokumencie posłużą do zwiększenia wiedzy na temat funkcjonowania samorządu, a także staną się podstawą dalszego rozwoju gminy Wiśniewo. Raport zostanie udostępniony na stronie gminy. Radni otrzymaliście go w formie elektronicznej. Teraz pokrótce przedstawię raport o stanie gminy Wiśniewo. Gmina Wiśniewo liczy pięć tysięcy sto dwóch mieszkańców. Zaznaczam, że są to osoby, które są zameldowane. Na pewno jest stan gminy większy, ponieważ e, nawet już po przeprowadzonych wyborach sołeckich wiadomo, że jest więcej osób, które zamieszkują gminę, a nie są zameldowani. No i tutaj taka prośba, żeby zachęcać mieszkańców do meldowania się, bo to, to jest e, związane z, z całym, całą polityką, budżetem, bo to z przeliczeniami wszystkimi, a to jest ważne, żeby się mieszkańcy meldowali. Na te pięć tysięcy sto dwóch mieszkańców czterdzieści osiem procent stanowią kobiety, a mężczyźni pięćdziesiąt jeden i pół procent. Ja tu może tak szczegółowo nie będę omawiał, bo Państwo otrzymaliście ten raport, na pewno się mieliście okazję zapoznać, ale może zwrócimy na taką uwagę, co jest ważne. Na przykład punkt czwarty, budownictwo. Mamy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w gminie Wiśniewo oddano do użytku trzydzieści pięć mieszkań, czyli to jest no, duży wzrost. Całe zasoby mieszkaniowe w gminie Wiśniewo to tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć nieruchomości, czyli na każdych tysiąca mieszkańców przypada trzysta trzydzieści jeden mieszkań. Co dalej? Jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, tutaj w roku poprzednim zarejestrowano siedem nowych podmiotów i dwanaście podmiotów wyrejestrowanych. Na przestrzeni roku dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dwudziestego drugiego najwięcej czterdzieści dwa podmiotów zarejestrowano w roku dwa tysiące piętnastym, a najmniej w dwa tysiące szesnastym. Jeżeli chodzi o grunty, no to tutaj to praktycznie się nic nie zmieniło. Jeżeli chodzi o gospodarkę odpadami, zgodnie z założeniami gmina Wiśniewo należy do Ciechanowskiego Regionu Gospodarki Odpadami i w, w roku dwa tysiące dwudziestym